Prawdziwy hit cenowy, płaszczyk zimowy, cudowny, w ekstra jakości za jedyne 49 zł. Także cena jest wow, bardzo gorąco polecam. Oprócz tego, co jest dziś, oczywiście jeszcze dojadą, bo są naprawdę niesamowite. Uwielbiam tego producenta, uwielbiam jego jakość, uwielbiam jego kurtki. No i tutaj mamy taką okazję cenową, 49 zł kurtka zimowa, naprawdę porządna. Tutaj mamy oczywiście ściągacze, żeby nic nam nie podwiało, nie wleciał żaden śnieg. Zamek mega porządny, kieszenie również są na zamek. W środku jest ocieplinka, już pokażę. Kapturek, no jest obłęd. Do tego dokładamy sobie na przykład taki zestaw biały albo czarny. No i będzie po prostu gwiazda, naprawdę gwiazda. Rozmiary z tego płaszcza to 110 łamane na 116, 122 na 128, rozmiar 134, 140 na 146 i 152 na 158. Gorąco proszę, aby zapoznać się z wymiarami, które są dodane u góry w opisie filmiku. Moim zdaniem wypadają duże. Naprawdę wypadają duże na ten drugi rozmiar. 49 zł, już pokazuję środek. W środku, proszę zobaczyć, mamy ocieplenie takim polarkiem czerwonym. Także żadna dziewczynka nie ma szans, żeby zmarzła tej zimy. I przechodzimy do kodu, aby zamówić ten płaszczyk. Przypominam, zamawiamy wyłącznie kodami Selmo na Facebooku. Aby zamówić ten płaszczyk, wpisujemy w komentarzu Selmo 5073 i dopisujemy oczywiście rozmiarek.